Dopiero co powiedziałaś o tym, że jesteś w ciąży i już był ten wybuch medialny. Jak ty to widzisz po tym dosłownie 2 dniach?
Ja powiem szczerze, że wczoraj to ogłosiliśmy i to, co się wydarzyło, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Ja jestem tak zszokowana, ale też tak ekstremalnie pozytywnie zaskoczona. Ale ten ogrom tych wiadomości, tych lajków, tych gratulacji, tych pozytywnych emocji, który na nas spadł, to było coś niesamowitego.
7 lat temu, kiedy ty zaczęłaś być ze swoim mężczyzną, to wcale media nie były takie przychylne. No bo wiesz, wypominały, że tam 27 lat różnicy i tak dalej, i tak dalej. I mam wrażenie, że to jest taki trochę pstryczek w nos dla wszystkich.
Wiesz co, to nie było moją motywacją, <laughs> żeby tutaj zrobić mediom na złość. Po prostu los pokazuje, że chyba trafił swój na swego i ja zawsze mówię, że takie odliczanie miłości od numeru PESEL nie ma najmniejszego znaczenia, bo w tej miłości nie ma żadnych gwarancji, a nam udaje się szczęśliwie już 7. rok być ze sobą i nie zwariować. <laughs> I jesteśmy bardzo szczęśliwi, jakoś ten nasz związek krok po kroku się rozwija, ale też mi się wydaje, że w takim bardzo mądrym timingu, że po jakimś czasie były zaręczyny, potem po jakimś czasie ślub, potem znowu po jakimś odstępie czasowym <laughs> to dziecko będzie. <laughs> To jest takie niesamowite, jak ja to mówię, bo ja ledwo w to wierzę.